Śruby trzeba kupić.
Mi chodzi o taką śrubę, żeby to miała zaokrąglone to właśnie tak, ta, tylko mniejszą. Od środka opony i wtedy tutaj będzie ładnie.
A tam wystaje o ten bolec i ora śnieg.
A to wystaje z opony, no.
Jaśnie. Jest. On to zrobił ostatnio! Czyli gdzie musimy dać? A no? A jak, stary?
To potrzebujemy 60, a mamy 50.
Dajmy co drugie i najwyżej stary uzupełni się.
Tak, czyli wyjdzie nam 30.
Siema Madasie. Jak widać, bardzo duży procent osób nie subskrybuje naszego kanału. Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, to zostaw suba. Będzie nam bardzo miło, a Ty będziesz na bieżąco z nowymi filmami.
Jak damy co drugie, to...
Siema.
Siema. Jak damy co drugie, siema.
Siema.
Jak damy co drugie, to zużyjemy 30 i później podokładamy, jak nam się będzie chciało.
<laughs> Siema. No.
To koło jest zepsute,
Czyli musimy wziąć to.
ale weźmiemy to koło, ale tą oponę.
No.
I tu jest też dobra denka grubszą, także przy ściąganiu musisz uważać.
<laughs>
A to ja mam to ściągać.
Tak. Później tu nabiję łożyska, założę zębatkę, ten tam.
No właśnie, a co my mamy w ogóle do tych kolców? Śrubeczki, podkładki,
A to co to? Wszystko do to?
motylki, kicia.
Mamy dwa koła.
No.
Z tych dwóch kół stworzymy jedno.
Dobre, jedno dobre, bo są dwa chujowe i będą dwa dobre.
Jedno dobre. Są dwa chujowe, ale będzie jedno lepsze.
A ja, o! <laughs>
I wybierzemy którąś oponę. Są dwie chujowe, ale jedna jest troszeczkę lepsza.
No.
Chyba ta jest lepsza. I zrobimy kolce.
Uwaga, pokaż konstrukcję tych kolców, bo to jest dobre, myślę.
Łańcuch był dobry, bo tam każdy pisał, że trochę szprychy powykrzywia. Szprychy są dobre, tylko tam gdzie był łańcuch, to trochę porysowało rawkę, ale to nie jakoś dużo, nie?
No nie jakoś bardzo.
Także dobry pomysł, szprychy wytrzymałe, ale trochę rawka porysowana. Dostosujemy wysokość, jeszcze nie wiadomo jaka to będzie, bo może być na przykład o tak, nie? Bo to będzie wtedy potrójne. No i to będzie wystawać tu, ustawimy sobie mniej więcej tak i musi być ogień.
<laughs>
Mamy tu, tu, będzie szybki montaż, żyjemy, bo jest zimno.
No właśnie, zimno jest na fiksa. Kicia!
Z tej strony już jest ściągnięte.
Ale całą chcę troszkę podgrzać, tak. Żeby ci było ciepło w ręce. Łapie, idzie.
Idzie, idzie.
Idzie! I tą rawkę wykorzystamy grubszą do tego. Ale to będzie dobre.
Chłopie, to będzie masakracja, co się będzie działo.
Dobra.
Poszła.
Tamto już do wyrzucenia.
Mamy rawkę. Ty, to już się rdza pojawiła tutaj normalnie, panowie. Kogo moje oczy słyszą? A, myślałem, że to siwcu.
O, o, o! No ale wpadł! Chłopie, Passata mi prawie jechał. Chłopie, to ja to nie wiem, czy to będzie w ogóle jeździło jeszcze.
No.
Patrz, jakie to pordzewiałe. Nie, no będzie.
Nasmaruje się ładnie, będzie dobrze.
Obkleimy taśmą, bo tutaj trzeba zawsze dawać taśmę, żeby nie przebiło dętki.
Która jest godzina? Która jest godzina? 2 godziny temu to miało być zrobione. 2 godziny temu.
Siema, Madasie. Siwca żeś w pot.
Ja mówię tak, Passata mi zahaczy.
Jak myślisz, jak to będzie wyglądać?
Że tu jest przemyślana, żeby była taka śruba, żeby nie przebiła tego, ale tu trzeba będzie coś jeszcze dać.
Piankę montażową.
Nie będzie pianka montażowa.
<laughs> Czego nie będzie? Czego nie będzie?
Bo się nie zastyknie.
Będzie.
Nie będzie, przecież ci mówiłem, że nie będzie.
Będzie, już kupiłem.
Chłopie, ale to będzie dobre.
Pierwsze, to jest tak, to w zimnym leżało i wiesz.
To. Ale będzie jazda. Matko.
O ma, kurwa, ciulu.
Matko.
Troszkę po myślunku?
Działa jak złe.
No. No. Jak się koło kręci ładnie.
Czysta hala i brudna hala, tak jest.
Uwaga, bo to się łożyska robi.
<laughs> To będzie dobre.
Jest?
Jest? Siedzi?
Popatrz, jak się kręci.
DJ-ka, DJ-ka, chłopie.
Jeszcze troszeczkę.
Dobra.
Ty to, chłopie, wiercenia będzie do fiksa.
Gdzie?
Gość, co jest rozciągnięty. Wyjęcie nogę za głowę się liże po jajach.
A ty tak już nie robisz? Chłopaki, to gdzie to takie tępe wiertło?
Troszkę taki luz jest.
O no.
No to jest stare koło, już wiem, czemu jest nieużywane. Ale to nic, wymyślimy coś w koło.
Piankę montażową.
Puszkę damy.
Ta, puszka może być. O.
A skąd to tu?
Majster.
Potem się weźmie diaksa i wszystkie na równo.
No tak. Raz to i potem drugie od razu.
<laughs> Ale se chilluje. Tylko byś wiercił i <laughs> A
2 dni spóźnienia.
Co?
ile już wywierciliście?
To znaczy...
Jesteście w stanie to stwierdzić?
Jest połowa.
Ja se tylko patrzę, pstryknę se tylko palcami jak stary, a ty musisz wiercić.
Ty się tylko pstrykniesz palcami, ja tu muszę robić.
O. No to dobra, pstryknę se.
To nie jest tak, jak Byniu mówi.
A nie, jak nie? Patrzcie, pstrykam palcami i będzie koniec.
No. Od razu szybko poszło. Wszystkie są zrobione, teraz tylko od środka. Gdzie się Grubsona, kurde, zabrało, nie wiem. A ty, słuchaj, co tu, kurde, kombinujesz, Madasie?
A widzisz?
O! <laughs> Puszka elegancko.
Jeszcze z jedną warstwę by przyjęło. Tak. To dajmy tu.
Dziurki co dwie elegancko zrobione. Kurde, no już to zaczyna wyglądać groźnie. Tak jak ostatnio z łańcuchami wyglądało groźnie, to dzisiaj będzie jeszcze lepiej.
Pokaż. Pokaż, co?
O kurwa, nogi ja pierdolę.
Kurzyś dziurę zrobił? A podkładki nie ma siwcu.
O kurwa.
Ohohoho.
Wszędzie nie ma. Co za gość.
Ja pierdolę.
Pytałem, czy jest!
To ty żeś nie włożył podkładki.
A no to tam to tak, no masz rację.
A tu żeś ty też kurwa włożył.
Ty tylko siwcu dotrzymaj. Trzymaj, tak.
Muszą być jakieś fakapy.
No pchaj.
Lewe obroty, suchar. Nie dokręcaj.
O, siema Grubson.
Dobra.
Grubsonowi kurwa z ospę przyjebała szopca.
<laughs> No, w sumie.
Chłopie, coś ty zrobił. Leżałem na łóżku, słyszałem chlup. Ja mówię, chłopie, coś ty zrobił.
<laughs> Będzie kabaret, jak będę to montował. No i co, daliście podkładki teraz?
Tak.
Pokaż, jak to wygląda w środku.
Chłopie.
Tam przyszedł.
Siema Madasie! Jak tam? Ale kooperacja, kurde, tutaj wchodzi w grę teraz. A jak? Elegancko. I tak całą oponę dookoła. Ale masz fajną bluzę, Madas.
6 zł za kole, bo byśmy...
Co wyście odjebali tu? Tu tak samo.
Tak samo jest, to tak samo jest, no.
No to tak z dziury porobił 10 kurwa inaczej.
<laughs> Oj, madasy, madasy.
O, poczekaj, bo ty o tak se daj.
Tak, leworęczny.
Z lewo, chodź tu, chodź tu.
Tam?
No pokaż.
O tu, o tak, o se stajesz, kur...
No.
I nawet bym to mógł trzymać.
Tylko daj se teraz Maciek lewe obroty, bo w drugą stronę kręci.
Tak, nie powiem.
Jest tu, jest, tutaj.
Jesteś szybko na łeb upadłeś.
Troszeczkę tak to.
Ej, wszyscy są w czapce w ogóle, to jest najlepsze.
Była.
Mnie nie było na filmie. Siema, bo ja się tylko nie przywitałem. Siema, madasy!
Dobra, dali. W tę stronę.
Dobra.
No to ona sama stanie.
Następno. Dobra. Następno.
To się skręca, już widzę.
Ale poczekaj, Maciej.
A wiesz, gdzie to może leżeć?
Czego?
Tak to dociągniemy. To trzeba dojechać.
O, coś tu widzę. Tutaj. Tutaj tak, o.
Pomału, pomału.
No, bo to jest ostra.
Dziku.
Weź łapę.
Kręć.
Ale to dopier... mocno.
Może nie będziemy obcinać na podwójne.
Weź, dawaj na tej stronie.
O, popatrz.
Ej, może nie będziemy obcinać, tylko podwójne zostawi się.
Popatrz, jak wchodzi, o. Cyk.
Nie, co ty za wysokie.
Nie mamy podwójnych.
Chłopie. Patrz, jakby to podawało.
Nie możemy dać.
Dawaj ten rządek, ja ten.
Chłopie, i jeszcze zrobić tak,
Nie możemy dać podwójnych.
Tu.
żeby było to na krzyżu, tak.
Nie możemy dać podwójnych.
Czego?
Bo nie mamy tyle.
<laughs> Nie, nie ma.
Nie ma.
60. 50 jest.
Dawaj ten
No.
50 jeszcze będziemy dawać.
rządek, Maciek.
To czegoś się tak nic.
Na środku będziemy jeszcze wiercić co 3.
A, no dobra, ja nie wiedział.
Co 3 czy tam co ile. Musimy przeliczyć, ile jest i 10 podzielić na to, kurwa, co to jest.
Kiedy przyjechałem do Paśmiechu. O, wymać, wymać.
No to takie ten. I teraz tu trzymaj.
To dwie strony od razu rób.
Tak.
Nie, nie, pierwsze jedną zrobimy.
Tak, tak, tak.
Pewnie, że dwie strony i
Tak.
Pierwsze jedną, potem drugą.
znacz sobie po kostce. No już wiercić?
Nie, nie, nie.
Mamy.
Albo dokręcamy, albo wiercimy.
A idzie to dobrze?
Idź, idź.
Nie idzie właśnie, muszę
Zaraz będziesz mógł się
Ja bym tu wziął cieńsze
kurwa mać.
Trzymaj.
wiertło.
Nie, bo trzeba będzie na dwa razy wiercić.
Zaraz będziesz się mógł, Maciej, wykazać. Dobra.
Maciek już kurwa niespokojny. <laughs> Ale to chłopie wygląda. Ale to jest roboty, matko.
Dobra.
Samemu mi by się nie chciał zachudzić.
No.
No, a jak ktoś wystawił ostatnio za 80 zł oponę taką, to goście napisali: kurwa, gdzie tak drogo, sam bym sobie zrobił. To patrz ile tu z roboty. Wolałem dać 80 zł.
No.
Na środku będzie.
No to tak. Chujowo! Nie tu, tu.
Dlaczego? Co za różnica?
No bo stylistycznie będzie to lepiej wyglądało i tutaj nie ma sensu.
Bo no będzie pomiędzy.
No proszę cię, Maciej.
No masz rację. Sam się kurwa
Naprawdę? Dobrze bysiu mówi. Między i chłopie będzie tak zajebiście.
No to tak, no dobrze mówi, ja się zgadzam, że dobrze mówi.
No.
To.
Chodź tu.
Jak Rocky Balboa.
<laughs> Z całą pewnością to jest Rocky Balboa. Ale potężne. Ja tu mam jeszcze jednego. To też go zakręca sa robię. Zakręca sa. <laughs> O, panie.
Tu zacznijmy kropki.
Ja.
Trzymaj, Maciej, tu.
Trzymaj, trzymaj Maciek, trzymaj.
Dobra.
Nauczyli się Maciek nowych dźwięków. Zły jak Tarzan.
Tak na liany się rzucają.
I leci kurwa. Co musisz odpisać?
Dobra, ja przytrzymam, ja przytrzymam.
Co muszę odpisać?
Tarzan.
Tarzan boy.
Używało.
Poluzowało się to, patrz, w rękach.
No to ktoś może nie dokończyć.
No, też ci w rękach, co to być?
To całe obracasz pewnie.
No co to ma być kur...
Pokaż. To się całe obraca, to nic.
Nie no to widzisz, bingo.
Się nie trzeba się spuszczać na tym, żeby to ustawić równo.
<laughs> Który lepszy? Oceniajcie, który był lepszy w tej sekundowej sytuacji. Ale kurde koło.
Koło? Czy będzie szło na koło?
Ale oponisko, matko.
Opona z Majtasa.
Kurde, gotowa cała, nie?
A jak?
Chłopie.
No, oceniajcie.
I co? Odcinałeś wszystko?
A jak?
No nie idź, Maciek, no zostaw.
Tak to się prezentuje.
Ale koks.
Tak, szybciej to spadnie niż się obetrze.
W środku też fajnie wygląda.
Tak, wyszła cała.
Nie.
Ło, panie.
No.
No i do kosza.
Nie boli.
Buch.
Dobra, uwaga. Opona z tym waży 3,4.
Mi się podoba osobiście. Tutaj jeszcze te dwa autografy.
Co sądzę o kole?
Fajnie to wygląda.
Ryszard, daj odsapnąć, bo ja się, chłopie, przy tym orobiłem najwięcej.
Tak, tak, tak.
Najwięcej się przy tym orobiłem.
To ja cały czas robiłem, bo nagrywałem cały czas.
O nie, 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 nie.
A i jeszcze pomagałem przy oponie. Co Siwcu sądzisz o tej oponie? Powiedz mi ty mi, jako jedyny powiedz.
Ja ogólnie to nie mogę się doczekać, jak się tym przejadę.
No.
A skąd wiesz, że ci pozwolę?
Ja się nie będę pytał, ja tu śrubę kręciłem.
<laughs>
Nie.
Założę sobie do swojego.
Ja tu się...
Pierwsze podpisujemy umowę.
A tylko mi jeszcze załóżcie na ten, na koło, no.
Pierwsze
<laughs> Właśnie. Została wykonana, wygląda tak.
Nie, ja wiem, że wy będziecie na tym jeździć.
No, myślę, że tak.
Dlatego wziąłem starą oponę, stare koło, wszystko stare.
Chłopie.
Tak. I co?
Koło.
Fajnie zrobiona. Zobaczymy, jak to będzie działać w kolejnych częściach projektu
Jak się silnik rozsypie, to znaczy, że to nie nasza wina.
No nie, nie rozsypie się, nie ma szans.
Skuter śnieżny z MRF. Zdrowia! Siwcu wozi się pomału. <laughs> Tak naprawdę. <laughs> Gładziutko, chłopie, wchodzi. Gładziutko. Gość 120 po polskich drogach, że ci nie boi, że się nie boisz. Staniemy? Staniemy na stówę.